So next level.
Kolejny poziom.
I, I have to say this.
Muszę wam to powiedzieć.
I had a dream to do this session in Poland.
Ja miałem marzenie, żeby zrobić tę sesję w Polsce.
The last time I met some of you in Warsaw,
Ponieważ ostatnim razem, kiedy spotkałem was w Warszawie, niektórych z was,
I said, I wish I had time to deliver this session.
tak sobie myślałam, żebym ja miała szansę zrobić z wami tą sesję.
Because every time I teach it, I learn.
Ponieważ za każdym razem, kiedy uczę ludzi, ja sam siebie uczę.
Every time I teach it, I change.
Za każdym razem uczę się czegoś nowego i zmieniam siebie.
And it begins with a drawing.
I za, zaczyna się to od rysunku.
And it's not my strong part, as you know.
To, to nie jest po prostu moja mocna strona, malarstwo.
<laughs> What is this?
Co to jest?
It's you and I.
To jest, jesteście wy i ja.
And we all, okay, we all live in a world of circumstances.
My razem wszyscy. My wszyscy żyjemy w świecie różnych okoliczności. Zgodzicie się ze mną, tak?
I will tell you
Muszę wam powiedzieć.
two types of circumstances,
Dwa rodzaje okoliczności.
personal and external.
Osobiste i zewnętrzne.
Personal circumstances,
Osobiste y, okoliczności?
my age, my gender, my children, my bank account.
No, mój wiek, a moja płeć, moje dzieci, moje konto bankowe.
Got it? This is personal circumstances.
To są wszystkie i wiele więcej innych są to osobiste okoliczności. Moje okoliczności.
Okay. And external circumstances
A zewnętrzne okoliczności?
are the weather, the, um, the dollar's rate.
Pogoda,
What else is external?
kurs dolara, święta.
Holidays. <laughs> This is external.
To są zewnętrzne okoliczności.
Both personal and external
Zarówno te, które zależą od nas, wewnętrzne, jak i te zewnętrzne, które od nas nie zależą, to tylko okoliczności.
are circumstances. Both personal and external are circumstances.
Wewnętrzne i zewnętrzne to są tylko i wyłącznie okoliczności.
Only two ways that people conduct in those circumstances.
Tylko dwa sposoby, w jakie ludzie mogą zachowywać się i reagować na okoliczności.
The majority of the people see how the circumstances influence them.
Większość ludzi, większość ludzi widzi, w jaki sposób te, in, te okoliczności wpływają na nich samych.
I'm too tall.
Na przykład może powiedzieć, ja nie mogę tego zrobić, bo jestem za wysoki.
I'm too short.
Nie mogę tego zrobić, bo jestem za niski.
I'm too rich.
Nie mogę tego zrobić, bo jestem za bogaty.
I am too poor.
Nie mogę tego zrobić, bo jestem za biedny.
I'm too educated.
Nie mogę tego zrobić, bo jestem za bardzo wykształcony.
I'm not enough educated.
Nie mogę tego zrobić, ponieważ nie jestem wystarczająco wykształcony.
My husband won't let me.
Nie mogę tego zrobić, ponieważ mąż mi nie pozwala.
My wife won't let me.
Żona mi nie pozwala.
That ch- my children are too young.
Dzieci nie pozwalają, dzieci są za młode.
My children are too old.
Dzieci są już za stare.
These circumstances are so big.
A możemy sprawić, że te okoliczności będą tak duże.
And we become so small that we can do poof.
A my tacy mali.
Gdzie możemy dmuchnąć
and the person disappears.
i ta osoba dmuch, rozpływa się.
Those are the people who are influenced.
To są ludzie, którzy mają wpływ.
They're influenced by what?
A na, y, pod jak, gdzieś, <laughs> przez kogo mają ludzie wpływ?
Co na nich wpływa?
Co na nich wpływa?
Everybody. Everything.
All right, by their circumstances.
Super, okoliczności na nich wpływają.
And how do we call them?
Jak nazywamy to?
We call them victims.
Jak tych ludzi nazywamy, na których wpływają okoliczności? Ofiary.
Ofiary.
Officer. Officer. Oh. <laughs>
Ofiary of what?
Ofiary czego?
Of their circumstances.
Ofiary okoliczności.
Karma.
Okay, same circumstances, different people.
Okej, teraz co dalej? Te same okoliczności, ale inny rodzaj ludzi.
They say, listen,
Ludzie mówią, pod, jak mają okoliczności?
this is, this is me.
Mówią, słuchaj, to jestem ja.
This is my life.
To jest moje życie.
This is the holidays, this is the dollar, this is the weather.
Ja rozumiem, taka jest pogoda, nadchodzą święta, nadchodzą takie i takie okoliczności niekorzystne.
From here, I want to ask two questions only.
Od tego momentu ta osoba chce w ten sposób odpowiadać.
Where do I want to get?
Jak mogę rozwiązać te okoliczności?
And how am I going to get there?
I w jaki sposób mogę to zrobić, żeby przezwyciężyć te okoliczności złe?
In other words, what is my goal?
W in- innymi słowy, jaki jest mój cel? Jak mogę to rozwiązać?
And what is my game plan?
I jaki jest mój plan działania, żeby rozwiązać te złe okoliczności?
We call them winners.
A tych ludzi, którzy tak odpowiada, odpowiadają i reagują, nazywamy zwycięzcami.
We call them winners.
Nazywamy tych ludzi, którzy tak reagują na dane pytania, na dane okoliczności, to są zwycięzcy.
Now, ofiary are very different from winners.
Teraz ofiary są i różnią się od zwycięzców.
They live in different countries.
W zasadzie można powiedzieć, że ofiary i zwycięzcy żyją na, w dwóch różnych krajach.
No, they live in different yeah, planets.
Worlds. Galaxies.
A nie, to dwa różne kraje to za mało. Ofiary i zwycięzcy żyją na dwóch różnych planetach.
You need different passports.
I różne paszporty potrzebujecie.
And you can hear them talk.
I możecie usłyszeć, rozpoznać, jak mówią jedni i drudzy.
And, you know, I know the ofiary of Israel.
Ja, ja wiem, jak mówią ofiary w Izraelu.
I don't know the ofiary in Poland.
Nie wiem, jak mówią ofiary w Polsce.
So can you just teach me?
Więc możecie mi powiedzieć, jak mówią ofiary w Polsce?
So what will a Polish victim say?
Jak, więc jak ofiara w Polsce będzie odpowiadać?
Nie mam pieniądze. I don't have money.
Nie mam czasu. Nie mam pieniędzy.
I don't have money.
I, I don't have a time.
Can, can you write down, I don't have money, I don't have time in Polish?
Możesz, Piotr, zapisać? Nie mam pieniędzy, nie mam czasu.
What else?
I can't.
I can't. I can't.
To się nie uda. It's not gonna work.
It's not going to work.
Nie ma czasu. To jest kosmos.
What?
Oh, it's, uh, it's unbelievable. It's,
It's unbelievable. It's too good to be true.
it's not for me.
It's not for me. Good. Yes, what else?
I don't believe them.
I don't believe them. Good. He always have doubts.
Super, super, po prostu o, zawsze mają wątpliwości. Co jeszcze mówią?
Nielegalny.
It's illegal.
It's illegal. It's pyramid.
It's a...
You said it together.
To jest nielegalne, to jest piramida.
Good. It's a great word of victims, pyramid.
W, w, ofiary zawsze mówią, piramida.
When someone tells me pyramid,
Tak?
Kiedy ktoś mi mówi, to jest piramida,
I say, oh, another victim.
ja, ja w mojej głowie mówię, aha, kolejna ofiara.
Elephant.
And they are doctors in finding what?
A to, oni są wręcz profesjonalistami, mają doktoraty w znajdowaniu czego?
Excuses.
In excuses.
Excuses.
Wymówek w znajdowaniu.
Can you write excuses?
Można pisać wymówki?
Dziękuję. What else?
Co jeszcze ofiary mówią nam?
They're doctors of, professors of
E, ofiary są profesorami czego?
Sneaker, nie?
complaining.
Narzekania.
O.
Complaining, great. What else?
Co jeszcze mówią?
Right, the difficult.
To jest trudne, mówią. Mówią, to za trudne dla mnie.
They are pessimistic.
Są pesymistyczni.
And they won't, they know what will what go wrong.
Od razu wiedzą, co źle pójdzie. Od razu wiedzą, co się nie uda.
Za trudne. Nie mam, nie mam,
It's too hard.
What?
It's too hard.
It's too hard.
Mówią, to jest za trudne.
nie mam znajomych.
I don't, I, I don't know anybody.
I don't know anybody.
A, oczywiście, mówią, nie znam nikogo.
<laughs> You know them, I'll ask them who will come to the to your funeral.
A wiecie co? Ja pytam się, kto przyjdzie na wasz pogrzeb.
<laughs> Nobody?
Nikt nie przyjdzie?
Will be cheap.
And they are masters in fi- in finding what?
I ofiary są mistrzami w znajdowaniu czego?
No to już mówiliśmy.
Excuses. What else?
Co, co jeszcze? Czego są mistrzami znajdowania? Co jeszcze często bardzo znajdują? Boundaries.
Problemas!
A, problemy często
Problemy, no.
They're finding problems.
znajdują. Cały czas znajdują problemy.
Detectors of problems.
Oni są detektywami wyszukiwania problemów.
Listen, but the problem is.
A słuchaj, ale wszystko dobrze, ale taki, taki problem jest.
And do you know the, the sophisticated victim?
I wiecie, jaka to jest sofistyczna yy, ofiara?
They are right.
Every, every, every second word is but.
Każde drugie słowo to jest ale.
They will go, ta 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 ta, ale.
Oni będą mówić, tak, zrobię to, zrobię to, ta, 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 ale...
Right? You turn.
Co robią?
U-turn.
Jutro.
Nawrót!
You, U-turn, right? They're filling the form.
A wy, na, złożyli aplikację, mówią, zarejestruję się, imię i nazwisko, ale zamówienia nie złożę.
And they get to the credit card. And they go, ale, right?
A mówią, ale, ale.
But whenever somebody say but,
Kiedykolwiek ktokolwiek mówi wam ale,
just know it's a victim.
wiedzcie, że to jest ofiara.
But please don't tell him Adi said that you're a victim.
Ale proszę was, nie mówcie, Adi, byłem na takim treningu i Adi powiedziała, to jest ofiara.
You can... <laughs> You know, I have a lot of wives going back from my training and say to their husband, listen, Adi said that you're a victim.
A mam dużo kobiet, które wracają z treningu do domu do męża i mówi, słuchaj, była dziewczyna prawnik z Izraela i mi powiedziała, że jesteś ofiarą.
Not good. You, you have to ask permission before you coach.
<laughs> Wiesz, no, miejcie odrobinę rozwagi, zanim komuś to powiecie.
But I can tell you what I do.
Ale powiem wam, jak ja to robię.
I smile and I just nod with my head.
Ja uśmiecham się i kiwam głową.
Mm-hmm.
Mhm, mhm.
Because, <laughs> because, because I know that the victims really want to be
Victims.
Ponieważ wiem, ponieważ wiem, że ofiara potrzebuje tylko i wyłącznie
Confirmation that they want to lose.
right.
potwierdzenia.
They want to be right.
Oni chcą, ofiary chcą mieć rację.
And when they are right, they are looking for who to blame.
A kiedy mają rację? Teraz, jak już mają rację, to muszą znaleźć kogoś, żeby kogoś obwinić.
So I don't want to be there when they are blaming.
Więc ja nie chcę być wtedy, kiedy oni obwiniają.
I just met uh, a person that was with me in another company.
A, właśnie po prostu niedawno poznałam osobę, która była w innej firmie.
And she was going, da, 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 da. And I said, listen, never mind.
I ta, i ta osoba, i ta osoba przyszła do mnie i mówi takie negatywne rzeczy, ła, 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 to źle, tamto źle.
Happy life.
A ja mówię, słuchaj, po prostu zapomnij o tym.
I was there with my spouse,
A mówiłam, byłam tam z moim partnerem.
and uh, we were looking at each other.
Patrzymy na siebie.
We found another victim.
Patrzymy.
And we, and so we went out.
Znaleźliśmy kolejną. I uciekliśmy.
And then she called me again.
A ta ofiara znowu do mnie zadzwoniła.
And I said, I don't want to enroll her.
A ja mówię, ja nie chcę takiej osoby mieć w biznesie swoim.
You know why?
Dlaczego? Wiecie dlaczego?
Bad emotions.
Right.
Co się dzieje? Złe emocje.
Because they are attention suckers.
Oh yeah.
Ponieważ oni wyciskają, wysysają z nas energię.
They need attention.
Oni potrzebują tylko i wyłącznie uwagi swojej.
Is it true that he said something funny?
Yes. No, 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 no. He's funny.
That he... Yes, I know he's funny. <laughs> They need attention.
Co oni potrzebują? Tylko uwagi.
And a lot of times they sound like this. Listen, Adi, you said it will be easy.
I bardzo często mówią, i bardzo często przychodzą do mnie i, i bardzo często przychodzą do mnie.
And I called three people, and they said no. Sorry.
Przychodzą do mnie i mówią: słuchaj Adi, powiedziałeś, że będzie prosto, a ja do trzech ludzi zadzwoniłam i...
What was it?
<laughs> They said no.
I powiedzieli nie!
<laughs> And so the victim is whining. You know what whining is?
Więc osoba po prostu narzeka. Cały czas jest negatywna i narzeka.
Can you write it, whining?
Możesz napisać? Narzeka? Narzeka?
And they are con- they are concentrated in which tense?
W jakim czasie ofiara się koncentruje?
The two. In the past.
In the past.
Patrzy na przeszłość ofiara.
Oh, if I had the right parents,
Ofiara co mówi? A, jakbym miała właściwych rodziców.
and they would have sent me to the best school,
A, jakby mnie wysłali do najlepszej szkoły.
and if I could have, and I should have, and I would have, and I must have.
A, powinnam zrobić to, powinnam była tamto, powinnam ta i ta.
Everything about the past.
Wszystko w czasie przeszłym, wszystko na temat przeszłości.
And the future that will never come.
A przyszłość nigdy nie nadejdzie.
Ruby, how can I be a Ruby?
Ruby Executive? Jak mogę tam dojść?
Two weeks.
W dwa tygodnie zakwalifikować się trzeba?
Two consecutive weeks.
Pod rząd sto paczek tydzień po tygodniu?
How can I be there?
Jak to się da zrobić w ogóle?
And I just smile.
A ja uśmiecham się?
You, <laughs> you know why?
Wiecie jak? Wiecie dlaczego?
Because the victim get confused when he's get a smile when he's in a, his drama.
Wiecie dlaczego ja się uśmiecham? Ponieważ jak ofiara opowiada mi te negatywne rzeczy, ja się śmieję, to oni są zdezorientowani.